Них были кенийки, но не лентяйки.
O, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Drzwi otwarte, weszli tutaj do mojego
Dzień dobry panu, tak?
Значит, ты уже устроилась в
mieszkania na służbie policjanci.
Halo. Dzień dobry.
Tutaj.
Komenda Wojewódzka Policji.
I teraz chcą ode mnie coś. Do mojego mieszkania wtargnęli.
Инжектор начал действовать.
Halo?
Nie wtargnęli, tylko
Теперь можно и
Do
chcieliśmy się zapytać, czy wszystko w
поговорить.
Czy
wtargnęli do mojego
porządku z panem.
wszystko jest w porządku, bo pan drzwi otwarte zostawił, wie
mieszkania.
Психоактивное вещество, благодаря которому я
pan?
Wtargnęli
Drzwi są
получу
do mojego
otwarte.
информацию, которой ты бы не стала делиться.
bezprawnie mieszkania.
Ma pan drzwi otwarte. Rozumie pan?
Mam drzwi otwarte.
Wszystko z panem w porządku jest?
Применить детектор лжи и психологические тесты.
Pomocy pan nie potrzebuje jakiejś?
Хочу предложить тебе работу и не могу
I przeszkadzają mi tutaj. Weszli mi, mi zakłacają mi.
Halo, słyszy pan?
Jeszcze się mnie pytają. Weszli, do, wtargnęli do mojego mieszkania bezprawnie.
Halo, proszę pana. Komenda Wojewódzka Policji, aspirant Kamil Kubiak. Pytanie mam, czy dokument pan posiada tożsamość, czy wszystko w porządku jest i pomocy pan nie potrzebuje?
Weszły cztery osoby tutaj do mojego mieszkania, no i filmują mnie.
Halo.
Dobrze.
Z bronią, ze wszystkim.
Halo. A pan umie odpowiadać na pytania, proszę pana?
Weszli tutaj do tego. Proszę pana, niech pan opuści moje mieszkanie w tej chwili.
Oczywiście, że opuścimy pana mieszkanie. Tylko chcielibyśmy ustalić pana dane osobowe w pierwszej kolejności, ponieważ jest pan podejrzany za, o wykroczenie.
Proszę opuścić mieszkanie. Proszę pana, proszę opuścić moje mieszkanie.
Ale rozumie pan, co ja do pana mówię?
Co pan chce ode mnie? Słucham pana.
Dowód osobisty i wychodzimy. Potrzebujemy dane osobowe pana ustalić, wylegitymować pana w związku z podejrzeniem wykroczenia i zgłoszenia, które otrzymaliśmy.
Nie wiem, gdzie jest dowód.
I tylko tyle chcemy.
Dowód osobisty chcecie.
A drzwi były otwarte, a chcieliśmy wejść, czy wszystko w porządku z panem, bo nie reagował pan na żadne polecenie.
Dowód chcecie opuścić. We czworo tutaj weszliście po to, żeby dowód, nie?
Proszę?
Dobra, dowód proszę chcecie. Dobra, w porządku. Przepraszam, tam mam dowód.
Proszę bardzo.
Tu mam dowód.
Ja jeszcze pana informuję, że nie życzę sobie, żeby mój wizerunek y, znalazł się gdzieś później na stronach internetowych, tak?
Proszę dowód, proszę opuścić moje mieszkanie.
Chwilę, sprawdzimy, czy wszystko jest.
Jeżeli chcecie mnie zabrać gdzieś, proszę bardzo, możecie mnie zabrać. Proszę pana, mam skierowanie do psychiatry, proszę pana. Mam też wiele innych spraw na koncie. Siedziałem w więzieniu tutaj, na, w akwarium tak zwanym. Miałem dwie sprawy za jazdę po pijanemu. No i ostatnio mi zabrali prawo jazdy za to, że nie poszedłem do psychiatry.
Mhm, rozumiem. A czemu pan, a czemu pan nie poszedł?
To jest tylko początek. Jest, bardzo długa jest, proszę pana, lista. W tej chwili, w tej chwili ten.
A czemu pan nie poszedł do psychiatry?
Proszę pana,
Takie pytanie z ciekawości.
no to niech pan sobie rozmawia z kimś innym z ciekawości. Ma pan koleżankę albo kogoś innego.
No dobrze, jak pan mi nie chce powiedzieć, to
Ja, proszę pana, powiem panu tak. Jedenaste przykazanie. Nie rozmawiaj z policjantami najlepiej wcale.
nie słyszałem nigdy o takim przekazaniu, wie pan?
Ja bym to stosował przykazanie, to bym miał prawo jazdy teraz.
Aha, no rozumiem, tylko ja mówię, ja pierwszy raz słyszę takie przekazanie. A gdzie pan ja usłyszał? Jakiś testament? Nowy? Czy coś?
Proszę pana, niech pan wykonuje czynności, niech pan mnie nie nęka.
Ja wykonuję swoje czynności, tak.
Jeżeli pan uważa, że ja powinienem pójść do psychiatry, proszę bardzo, możemy pójść do psychiatry.
Ale czy ja tak powiedziałem, czy ja tak uważam?
Jeżeli pan mnie chce zamknąć czy coś, proszę bardzo, proszę mnie zamknąć.
A dlaczego mamy pana zamykać?
Ja też nie rozumiem, czemu
Proszę
A czy pan się
mamy pana
pana,
źle czuje i potrzebuje pan pomocy
zamykać.
proszę pana, jeżeli nie, no to opuśćcie po to i koniec pomieszczenie.
medycznej? Ale ja się pana pytam. Dobrze, i wychodzimy. Informuję pana, że w związku z podejrzeniem popełnienia wykroczenia zostanie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu.
Kolejny, rozumiem.
A ja nie wiem, czy kolejny.
To ja pana informuję, że kolejnych tych wniosków, proszę pana, już mam chyba z pięćdziesiąt.
Dobrze, a ja pana informuję, że ma pan prawo do złożenia zażalenia na sposób przeprowadzonych czynności.
Dobrze.
Oddaję dowód. Z naszej strony to wszystko.
Słucham bardzo. Teraz mam pytanie w związku z tym, mam pytanie w związku z tą interwencją.
Koniec? Słucham pana. Słucham pana. Tak.
Tutaj mi Sutryk zrobił mi, proszę pana, elementy nagłaśniające tutaj na, na tym, na, na, na podwórku.
Plac zabaw to się nazywa.
Elementy nagłośniające pod moimi ja tutaj oknami zrobił.
A jakie to są elementy nagłośniające?
Proszę pana, bębenki, cymbałki i tak dalej tutaj.
No i
I w związku z tym ja się pytam, czy tutaj można, czy te dzieciaki mogą tutaj i dorośli mogą tu walić, proszę pana, przez całą dobę.
jeżeli zawsze panu przeszkadza cokolwiek, może pan być świadkiem i zwrócić uwagę, że chce pan być ciszej i złożyć zawiadomienie do, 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 do na właściwym interwencji.
Proszę pana, proszę pana, chwileczkę. Tu jest, tu jest, proszę na balkon, proszę bardzo.
Ale dobrze, no ja wiem, jak wygląda plac zabaw.
Proszę, tutaj są te elementy nagłaśniające, tutaj proszę.
Ale ja wiem, jak wygląda plac zabaw.
O, proszę, zapraszam. Zapraszam, jak już weszliście.
Okej, ale ja wiem, jak wygląda plac zabaw, na dole już byłem.
Proszę pana, hałasują cały czas.
I przeszkadza panu.
Nie tylko mnie, pozostałym, tylko że pozostali są spanikowani, nie mają odwagi i mają cykora.
To trzeba... A ja nie słyszałem i nigdy nie miałem tu zgłoszenia. Pierwszy raz tutaj jestem.
Proszę pana, dobrze.
Jeżeli ma pan, to trzeba składać zawiadomienie na komisariacie właściwie miejscowo.
Proszę pana, jak ja, jak ja mogę złożyć zamówienie na kogo? Jeżeli Sutryk to zrobił zgodnie z prawem, proszę pana, tutaj.
No to proszę, to do urzędu. Dobrze, to w takim...
Pisałem do Sutryka, proszę pana, wielokrotnie.
I co, i co na to?
Sutryk odpowiedział, że mieszkańcy chcą i mają. I tutaj walą mi, proszę pana, ten cały czas.
Widzi pan. To widzi pan.
Ja, proszę panowie, poczekajcie. Ja teraz się ubiorę, zejdę na dół i zademonstruję wam, jak to wygląda.
Ale ja nie potrzebuję, proszę pana.
I to traktujcie jako zgłoszenie.
Nie, proszę, jeśli chce pan zgłoszenie, to na komisariat.
To traktujcie zgłoszenie.
Na komisariat zapraszam. Do widzenia.
Jeżeli weszliście do mojego pokoju tutaj i naruszyliście...
Do widzenia.
Aha, skąd jesteście? I proszę się wylegitymować wszyscy.
Legitymowałem pana, ma pan nagrane na filmiku. Aspirant Kamil Kubiak, oddział prewencji wykroczeń. Do widzenia.
A pozostali panowie? Kubiak, tak? Pozostali proszę.
Ja też się panu wylegitymowałem na początku interwencji.
Proszę jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Dziękuję, do widzenia.
Dobra, dziękuję.